Kamila Lęcnowicz, witam Państwa dziewiątego kwietnia i zapraszam na Teledziennik. W Wałbrzychu gościł minister Jarosław Gowin. Prezes Polski Razem przyjechał do Wałbrzycha, aby porozmawiać o zbliżających się wyborach do Europarlamentu. Dzisiejszym gościem jest pan minister Jarosław Gowin, prezes Polski Razem. Dzień dobry, panie ministrze.
Kłaniam się, witam serdecznie.
Panie ministrze, zaczniemy od tego, że startuje pan z numeru jeden w okręgu numer dziesięć. Czy to oznacza, że poprowadzi pan Polskę Razem do zwycięstwa?
Jestem przekonany, że w tych wyborach przekonamy do siebie wystarczającą liczbę wyborców, wystarczającą liczbę Polaków, nie to, żeby zająć pierwszą pozycję. Platformy, PiSu nie wyprzedzimy, ale już o trzecie miejsce z S L D, z innymi partiami będziemy walczyć, bo chociaż istniejemy od niedawna, to w, chociażby sądząc po ilości podpisów, które zebraliśmy tutaj na terenie Dolnego Śląska, nasz program, nasi kandydaci cieszą się dużą popularnością.
A z jakim programem startujecie w wyborach do Europarlamentu?
Nie ukrywam, że najważniejsze są dla nas problemy gospodarcze. Przede wszystkim te krajowe. Uważamy, że trzeba obniżać podatki, trzeba tworzyć jak najlepsze warunki do rozwoju takich firm, w jakich, w, w, w jakiej w tej chwili jesteśmy, czyli małych, drobnych polskich przedsiębiorstw, bo one bardzo często muszą konkurować z inwestorami zagranicznymi na nieuczciwych zasadach, to znaczy inwestorzy zagraniczni mają cały szereg przywilejów, no i w efekcie polscy przedsiębiorcy nie mają szans na skuteczną konkurencję. Jeżeli chodzi o sprawy europejskie, uważamy, że nasza obecność w Unii przynosi nam więcej korzyści niż strat, ale uważamy też, że Unię trzeba zreformować. To nie może być taki wielki, biurokratyczny moloch, bardzo marnotrawny i w Unii Europejskiej każdy naród musi twardo walczyć o swój interes narodowy. Niech eurodeputowani niemieccy walczą o interes Niemiec, francuscy o interes Francji, ale świętym obowiązkiem polskich posłów w Parlamencie Europejskim jest walka o interesy Polaków. Na naszej liście jest poseł z tego okręgu, pan Andrzej Dąbrowski. On został wybrany z listy Prawa i Sprawiedliwości, ale dzisiaj współpracuje z Polską Razem.
Natomiast liderem na terenie całego tego okręgu będzie doświadczony eurodeputowany Artur Zasada. Oczywiście on jest posłem z innego okręgu, z sąsiedniego okręgu zachodniopomorsko-lubuskiego, ale zdecydowaliśmy się na, ja, ja poprosiłem Artura, żeby kandydował stąd, z Dolnego Śląska, dlatego że on przez ostatnie pięć lat zajmował się projektem budowy S trójki i projektem środkowoeuropejskiego korytarza transportowego. Te oba projekty są bardzo ważne z punktu widzenia województwa dolnośląskiego. S trójka już doszła prawie do granicy województwa dolnośląskiego. No i ten najbliższy okres w Parlamencie Europejskim to będzie okres decydujący z punktu widzenia tych dwóch ważnych inwestycji.
Na koniec o polityce zapytam, dlaczego pan zrezygnował z przynależności do Platformy Obywatelskiej?
Nie zgadzałem się z polityką Donalda Tuska. Najlepszym przykładem tego, że to jest polityka, która nie służy normalnym Polakom, jest to, co rząd zrobił z naszym systemem emerytalnym. O F E, ten drugi filar emerytalny, został po prostu rozgrabiony przez państwo. Tam swoje oszczędności odkładało szesnaście milionów Polaków. Te szesnaście milionów zostało pozbawionych znacznej części oszczędności emerytalnych. Mam wrażenie, że Donald Tusk próbuje w ten sposób kupić sobie czas, za wszelką cenę kurczowo trzyma się u władzy, nie zważając na to, że Polakom żyje się coraz trudniej, że jest nas coraz mniej, bo rodzi się bardzo mało dzieci, a duża część pani pokolenia już wyemigrowała.
Jakie jest pana zdanie na temat szukania źródeł geotermalnych w Jelinie Zdrojów? Czy według pana to jest dobry pomysł? Czy stać nas na to?
Oczywiście na te tematy powinni się wypowiadać przede wszystkim przedstawiciele tego okręgu i, i tutejsi samorządowcy. Ale mnie się wydaje, że sytuacja Wałbrzycha, całego tego subregionu województwa dolnośląskiego jest tak trudna, że warto sięgać po wszelkie sposoby, żeby podnieść poziom zatrudnienia, żeby podnieść poziom zarobków. Także i ta inwestycja warta jest rozważenia.
Kiedyś Wałbrzych słynął z wytwarzania węgla, wydobywania węgla. Czy według pana nie powinniśmy wrócić do, do tamtych lat?
W gospodarce o wszystkim decyduje rentowność. Pytanie, czy wydobycie węgla tutaj w kopalniach wałbrzyskich może być rentowne. Ja nie wykluczam, dlatego że bardzo rozwinęły się techniki wydobywania węgla. Dzięki temu koszty są dużo niższe i na pewno warto przyglądać się temu, czy coś, co nie opłacało się dziesięć lat temu, przypadkiem w międzyczasie nie stało się opłacalne.
Gdzie się pan teraz wybiera?
Dzisiaj odwiedziłem już Lubin, byłem w Legnicy, byłem we Wrocławiu, byłem w Świdnicy, a po wizycie w Wałbrzychu odwiedzam jeszcze Jelenią Górę.
To szerokiej drogi życzę. Dziękuję bardzo za rozmowę. Prace na terenie Parku Wielokulturowego Stara Kopalnia nabrały tempa. Postęp prac można dostrzec między innymi w budynku numer trzy. Kolejne duże projekty rozpoczną się jeszcze w przyszłym tygodniu. Zakończyły się prace rewitalizacyjne budynku numer trzy na terenie Starej Kopalni.
Jesteśmy w budynku numer trzy, który oczywiście uzyska jeszcze całe oprzyrządowanie multimedialne. To będzie wynikiem uzupełnienia całego projektu Starej Kopalni o tak zwaną ścieżkę dydaktyczną, ale jeśli chodzi o infrastrukturę, jeśli chodzi o to wszystko, co było najtrudniejsze, naj, najważniejsze, naj, najbardziej kosztowne, zostało wykonane. Teraz jeszcze gra świateł, dźwięk, wypełnienie i pełen efekt.
Pozostałe trzy duże projekty również doczekały się realizacji. Prace mają rozpocząć się już w przyszłym tygodniu.
Budynek tak zwanej sztygarówki, czyli to, co przy ulicy Wysockiego jeszcze jest, taki budynek, który nie jest budynkiem, że tak powiem, historycznie i konserwatorsko wartościowym, ale jest ważny, dlatego że on w tym całym, w całej organizacji funkcjonowania później tego centrum naszego, czyli, czyli starej, nowej kopalni, będzie miejscem przyjmowania strumienia gości, turystów i, i tych wszystkich, którzy zechcą tutaj przyjść w celach właśnie poznawczych, dydaktycznych. Stamtąd będzie przejście do pozostałych budynków i ta tak zwana sztygarówka, już mamy podpisaną umowę z wykonawcą. W ciągu sześciu miesięcy, jeśli dobrze pamiętam, ma zostać zakończony cały remont tego budynku z przyległościami. Następnie bardzo duże zadanie to jest budynek tak zwanej siłowni, czyli budynek numer dwa, który stoi za, za tym budynkiem. Podpisana umowa na wykonanie elewacji, dachu i tego wszystkiego, co wiąże się z samą konstrukcją budynku. Wewnętrzną przewidzieliśmy na najbliższe miesiące, raczej bym powiedział rok, dwa, wykonanie prawdopodobnie tam, tam sali do widowiskowej. Przypominam, że ten budynek nie jest objęty samym projektem starej, starej kopalni. My go dodatkowo uzupełniamy jako że jest elementem całego kompleksu. I trzeci, niezwykle ważny, najważniejszy, to jest zagospodarowanie terenu, czyli to wszystko, co się wokół tych budynków dzieje, a więc place, parkingi, skarpy, ogrodzenie, instalacje wodno-deszczowe, instalacje zabezpieczające. Mamy wyłonionego również wykonawcę razem z wykonaniem chodnika podziemnego metodą odkrywkową długości chyba trzydziestu metrów, po to, żeby połączyć istniejące podziemne chodniki w jedną pętlę, która będzie udostępniona dla turystów. Tak jak powiedzieliśmy kilka miesięcy temu, prawdopodobnie w pierwszy weekend listopada, to będzie w sobotę siódmego listopada, jeśli dobrze pamiętam, w porozumieniu z panem ministrem ustaliliśmy termin otwarcia, otwarcia całego kompleksu starej, starej kopalni. Oczywiście będą jeszcze trwały prace do, związane z drugą częścią, czy z zabezpieczeniem drugiej części kompleksu, która, która w ogóle na razie nie jest objęta projektem, a więc przeróbka mechaniczna, ale to są lata, lata najbliższe.
Zespół Szkół Specjalnych poza zajęciami dydaktycznymi oferuje swoim podopiecznym również rozmaite zajęcia pozalekcyjne. W placówce od lat działają dwa zespoły, które uświetniają uroczystości szkolne. Jeden z nich wystąpił na scenie razem z Piotrem Rubikiem. Zespół Tenagers i zespół A B C to formacje artystyczne działające w Zespole Szkół Specjalnych w Wałbrzychu. Wielokrotnie członkowie zespołu uświetniali swoimi występami szkolne uroczystości, apele i rocznice. Na swoim koncie mają także występ podczas koncertu Piotra Rubika.
Występujemy na, w różnych festiwalach, konkursach, spotkaniach Dolnego Śląska i tamże wyjeżdżamy. No, jesteśmy zapraszani na różnego rodzaju uroczystości szkolne i pozaszkolne, międzyszkolne. Dzieci bardzo chętnie przygotowują się do takich występów już prestiżowych. Tak samo ich rodzice, bo nawet uczestniczą z nami w tych wyjazdach i możemy się pochwalić wyjazdami do Cieplic, do tutaj w Wałbrzychu, przede wszystkim właśnie w Galerii Wiktoria, w Świdnicy mieliśmy przepiękny występ w Kurii Biskupskiej. Byliśmy zaproszeni przez biskupa Ignacego Deca. Tam występowaliśmy z programem dotyczącym Nowego Roku, kolęd.
Wystąpiliśmy właśnie w Świebodzicach przed, jako support przed Piotrem Rubikiem. Piosenki były właściwie niezaplanowane pana Piotra Rubika. Ćwiczyliśmy je dużo, dużo wcześniej na nasze tutaj prywatne imprezy szkolne.
I się okazało, że będzie tutaj gościł w Świebodzicach, no i mieliśmy okazję zabłysnąć jego repertuarem.
Niedawno oba zespoły występowały podczas dwudziestego piątego konkursu recytatorskiego placówek specjalnych i integracyjnych, którego zresztą Zespół Szkół Specjalnych jest organizatorem. Z okazji jubileuszowej edycji tym razem konkurs odbywał się w sali balowej Zamku Książ, a udział wzięły placówki oświatowe z całego województwa dolnośląskiego.
Pani prezydentowa po raz kolejny zgodziła się objąć patronatem nasz konkurs. Jesteśmy z tego bardzo dumni i myślę, że to też nadaje rangi temu konkursowi.
Najstarsi to są uczniowie ze szkół zawodowych specjalnych, także przekrój jest właśnie od przedszkolaka poprzez szkołę podstawową, gimnazjum i szkoły zawodowe. W każdej kategorii dzieci mogą się popisać i podzielone są jeszcze, ponieważ jest różne upośledzenie umysłowe, te dzieci z lekkim upośledzeniem, które są sprytniejsze, to one mówią w jednej kategorii, natomiast dzieci głębiej upośledzone mają swoją osobną kategorię.
Od dwudziestu pięciu lat konkurs ma swój motyw przewodni. Tym razem odbywał się pod hasłem Z duchem czasu. Było więc o przemijaniu, o przeszłości, ale także o prawdziwych duchach.
Zakłóciliście spokój ducha, czeka was w czasie zawierucha.
Dobrze, że mamy tutaj górali, bo nam występować by kazali.
Niech już zatańczą, jak przyjechali, bo na konkursach też bywali.
Na scenie zaprezentowali się ci najmłodsi, jak i ci najstarsi, wybierając mniej bądź bardziej trudne wiersze, ale łączył ich jeden wspólny mianownik. Wszyscy uczestnicy popisali się świetnym przygotowaniem.
Jak się patrzy na te dzieci, to wydaje się, że, że tutaj w ogóle żadnej niepełnosprawności nie ma. Natomiast dzieci ćwiczą od października. Mamy dzisiaj marzec, czyli pół roku właściwie ćwiczą z nauczycielami, żeby tak się zaprezentować. Osoby, które uczestniczą, które są świadkami tego wydarzenia dzisiejszego, widzą doskonale, że z tyłu zawsze jest nauczyciel, który tak samo przeżywa, który tak samo recytuje i to dziecko, patrząc na nauczyciela, generalnie pokazuje jego gesty i pokazuje jego słowa. I to trzeba po prostu pracować z tymi dziećmi, znać te dzieci, żeby wiedzieć, jak wiele pracy trzeba włożyć, żeby była taka prezentacja. A że dzieci przy tym są bardzo zdenerwowane, ale też się bawią i pokazują nam, jak można zaprezentować te wiersze, no to ja wszystkich zapraszam do tego, żeby obserwowały, obserwowali, jak dzieci i jak nauczyciele pracują razem.
W trakcie popisów recytatorskich był także czas na muzykę i tu właśnie niesamowity popis energii zaprezentował zespół Tenagers, a prym wiodła Paulinka.
To ta, którą przed chwilą śpiewałyście.
Yy, yy, tak, tak, to prawda. Mhm.
A powiedz mi, jak jesteście na takich dużych występach, masz tremę?
Nie, nigdy, przenigdy.
A w domu też tańczysz, czy tylko w szkole?
Yy, w domu, w szkole, wszędzie.
Czy myślałaś, żeby zostać tancerką w przyszłości?
Tak.
Jest to długoletnia praca, pra-, praca terapeutyczna, muzykoterapeutyczna z dziećmi, które się bardzo garną, które chcą, które pragną być z nami na próbach, bo y, pracujemy we trzy.
Tak, tak. Mhm. Ja pragnę być gwiazdą.
Jest pani Ewa Świerczyńska y, ze Szkoły Podstawowej Publicznej Specjalnej i pani Marzena Błaszczyk, która jest w gimnazjum specjalnym.
I ja.
Dzieci pragną być na scenie, dzieci się pięknie uczą. No jest to długotrwała praca, długofalowa, jest to proces wieloletni, ale dzieci tryskające radością i szczęściem satysfakcjonują nas, publiczność i wszystkich, kto tylko słucha i patrzy na nas.
Pani, pani.
Starsi, czyli młodzież z zespołu A B C, zaprezentowała program artystyczny, który nawiązywał do dwudziestopięcioletniej historii konkursu recytatorskiego i wszystkich haseł, jakie mu przyświecały, na przykład Kiedy będę duży to, Na góralską nutę czy Euro dwa tysiące dwanaście.
Ja mam wiersz pod tytułem Konkursowe wspomnienia i gram też yy, jako dziewczyna z szkoły i jestem też prezenterką.
Powiedz mi, tutaj jest bardzo dużo ludzi, czy nie czujesz tremy?
No, mam trochę tremę, ale da, da, lubię po prostu występować. Trema mi przeszła.
Od jak dawna występujesz?
Od, y, od jak byłam mała.
Moi panowie, owszem, nie powiem, radi, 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 rara.
Graj, panie młody, do końca pogody.
Największa relikwia chrześcijaństwa była tematem rekolekcji w sanktuarium relikwii Drzewa Krzyża Świętego na Podzamczu. O całunie turyńskim i jego tajemnicach opowiadał franciszkanin Marek Augustyn. Całun turyński to jedna z największych, jeśli nie największa i najważniejsza relikwia chrześcijaństwa. Od momentu odnalezienia całunu trwa dyskusja na temat jego autentyczności. W ostatnich latach badaniami relikwii zajęli się przedstawiciele wielu dziedzin nauki, zaprzęgając do pracy najnowsze zdobycze techniki i osiągnięcia naukowe. Coraz więcej ustaleń zdaje się potwierdzać autentyczność całunu. Jego historię i stan badań naukowych przedstawił wałbrzyszanom franciszkanin Marek Augustyn w trakcie wtorkowej mszy rekolekcyjnej w sanktuarium relikwii Drzewa Krzyża Świętego na Podzamczu.
I dzisiaj w czasie kolejnego dnia naszych wielkopostnych rekolekcji powinniśmy się siebie samych zapytać i zrobić rachunek sumienia, czy w Jezusie, w Jego krzyżu widzimy także znak naszego uzdrowienia z grzechu i ze słabości. W tym roku w stawianiu sobie takich pytań pomaga nam wierna kopia Całunu Turyńskiego. Zechciejmy zatem w dzisiejszym dniu, przygotowując się już w sposób taki bliższy do skorzystania z Trybunału Bożego Miłosierdzia, przyglądnąć się tym widocznym na całunie śladom męki Pańskiej i przejść tę mękę wraz z Jezusem od ogrodu oliwnego Getsemani aż do złożenia Jego ciała do grobu. Tegoroczne rekolekcje wielkopostne o Bożym Miłosierdziu ilustrujemy przy pomocy wiernej kopii Całunu Turyńskiego, wiernej kopii płótna, które jest najcenniejszą relikwią chrześcijaństwa, przechowywaną, jak sama nazwa mówi, w Turynie. Wierna kopia to znaczy wykonana metodą fotograficzną w skali jeden do jeden. Całun, który mamy przed sobą, rozłożony przed ołtarzem, ma zatem cztery metry trzydzieści sześć centymetrów długości, metr dziesięć wysokości i widoczne jest na nim odbicie ciała, wierzymy ciała Pana Jezusa, które po zdjęciu z krzyża zostało zawinięte w takie grzebalne płótno. Na całunie wyraźnie są dwa odbicia. Przód ludzkiego ciała, widać bardzo ciała skatowanego, umęczonego, widać wybroczyny krwiste spod cierniowej korony, splamione krwią włosy, mocno zniszczoną twarz, wypływającą krew z przebitych nadgarstków, a także liczne ślady po biczowaniu widoczne są w drugiej części tego obrazu całunowego w odbiciu pleców. Oprócz tego całun, jak widać, nosi na sobie ślady długiej historii, wierzymy, historii dwóch tysięcy lat. Przebył także bardzo długą drogę, zanim dotarł do, do Turynu, bo z Jerozolimy przez Edessę w dzisiejszej Turcji, następnie przez Konstantynopol, Później dostał się podczas wypraw krzyżowych w ręce krzyżowców, był w posiadaniu zakonu templariuszy. Taką, w taki sposób trafił na teren dzisiejszej Francji, do Europy, a później został przekazany rodzinie Sabaudich i znalazł się w Turynie, gdzie do dzisiaj jest.
To wszystkie informacje w dzisiejszym teledzienniku. Dziękuję Państwu za uwagę.